Pan jest tak wspaniały, że musi wejść wszędzie i wszystko sobie zrobić i podarować sobie
Tam, gdzie nie ma zakazu, a tu nie ma zakazu, bo to jest normalne podwórko, mogę sobie wejść. Jeśli pan ma coś przeciw, proszę wezwać policję i sobie wyjaśnimy, czy mogę wejść.
Pan co, policja nie ma czasu na takich jak pan.
Ależ ma czas, proszę pana. Proszę wezwać odpowiednie służby i sobie wyjaśnimy, czy pan jako stróż, jako strażnik, czy stróż tego obiektu ma prawo mnie wyrzucić z otwartego terenu. Jak słyszeliście, łatwo nie jest, ale i tak wam pokażę być może najpiękniejszą kamienicę na Woli, w każdym razie najbardziej niepasującą do wolskiej zabudowy. To kamienica Tomasza Lisowskiego, którego inicjały wciąż znajdują się na frontowej ścianie. Czemu kamienica nie pasowała do Woli? Ponieważ na początku dwudziestego wieku Wola była dzielnicą robotniczą, pełną raczej niskich domów, czasem drewnianych. Tu tysiąc dziewięćset trzydziesty ósmy rok i zobaczcie pierwszy i drugi plan. Tam w tle to nasza bohaterka. Co ciekawe, budynek jakimś cudem przetrwał wojnę. Co tu jeszcze jest ciekawego poza stróżem myślącym, że jest jak Stanisław Anioł, a wyszło jak zawsze? Są na przykład odboje. Myślę, że nie muszę tłumaczyć ich przeznaczenia. Ciekawsze bowiem, że po ich modelu można datować powstanie budynku. To prawdopodobnie produkt fabryki w Końskich i wedle katalogu to lata tysiąc dziewięćset jeden trzydzieści dziewięć, czyli się zgadza. Rzemieślnik, który zajmował się takim odlewem, to Giser. Są i takie otwory. Sądzę, że to pozostałość tak zwanych zimnych szafek, czyli czasów, gdy nie było lodówek, a taki otwór utrzymywał niższą temperaturę w szafce pod oknem. Tuż obok P D E T, ale to już materiał na zupełnie inną historię.